Donald Tusk pojawił się na meczu Polska Litwa w Kownie, a wydarzenia przed i w trakcie spotkania wyglądały jak scenariusz kabaretowy, tyle że nie do śmiechu. Policja była w pełnej gotowości, ściągnięto funkcjonariuszy z Polski, a mimo to procedury bezpieczeństwa były niewystarczające, dziennikarze mogli wnieść niemal wszystko, nie było kontroli osobistej ani legitymowania. Na trybunach szybko doszło do ekscesów. Polski premier stał się celem wyzwisk kibiców. Donald, Matole, twój rząd obalą kibole. Tusk zachował spokój i dobry humor, a nawet przewidział wynik meczu 2-0 dla Polski. Mimo chaosu i agresji na trybunach premier pozostał w sektorze VIP, obok premier Litwy, Ingi Ruginienė. Na boisku Jan Urban kontrolował sytuację, wytknął Łukaszowi Skorupskiemu błędy, by utrzymać koncentrację drużyny. Sebastian Szymański z Fenerbahce, największa niewiadoma w składzie, zagrał pewnie po selekcjonerskiej korekcie. Polska wygrała, ale wrażenia z organizacji meczu pozostawiły wiele do życzenia, pokazując, że bezpieczeństwo VIP-ów i dziennikarzy wciąż może zawodzić.